Kwiat Dojrzałości to autorski projekt Arche Hotelu Krakowska w Warszawie, dedykowany kobietom w wieku emerytalnym i przedemerytalnym, które nie boją się wyzwań, a swoimi pasjami, doświadczeniem życiowym oraz zaangażowaniem w sprawy społeczne chcą dzielić się z innymi. W tegorocznej edycji biorą udział 24 wyjątkowe kobiety, dla których organizatorzy przygotowali wiele wspaniałych atrakcji. Jakich? Oglądajcie relacje z tego wydarzenia. Dziewczyny, jak minęła Wam podróż?
Cudownie. Cudownie. Okazało się, że poznałyśmy się, że jedziemy wspólnym pociągiem.
Tak, poznałyśmy się na Messengerze. Siedziałyśmy w tym samym pociągu, Alinka w wagonie numer 11, ja w wagonie numer 14 i okazało się, że jest to ten sam pociąg.
To jest niesamowite, że poznałyśmy się od razu. Jak zobaczyłyśmy się na dworcu, to wiedziałyśmy, że to my.
Co poczułyście, kiedy dowiedziałyście się, że zostałyście zakwalifikowane do tego projektu? Moniko.
Ja naprawdę szczerze szok i niedowierzanie. Nie uwierzyłam na początku, że to się wydarzyło, a potem o matko, i co ja teraz zrobię? <laughs>
Nie, dla mnie to był naprawdę bardzo ogromny zaszczyt z tego względu, że no, znalazłam się tak naprawdę w 24 wybranych. Również nie spodziewałam się, ale jest to dla mnie ogromne wyróżnienie, <laughs> naprawdę. I bardzo się cieszę i wszystkim nam bardzo, bardzo kibicuję.
Na trzech castingach do projektu Kwiat Dojrzałości 2024, które odbyły się w trzech różnych obiektach należących do grupy Arche, pojawiło się blisko 200 kobiet z całej Polski, z czego ostatecznie wybraliśmy 24-osobową grupę finałową. Wybór był ogromnie trudny, ponieważ każda z pań zachwyciła czymś zupełnie innym. Założeniem projektu jest to, aby pokazywać działania społeczne i charytatywne i każda oczywiście ze zgłoszonych kandydatek takie działania w swoim życiu prowadzi. Projekt jest podzielony na dwie kategorie wiekowe. Pierwsza to 45-55 lat, druga 55 lat wzwyż. Tutaj nie mamy jakby górnej granicy wiekowej, zatem mogła się zgłosić pani w każdym wieku.
Przede wszystkim chodziło nam o to, żeby pokazać, że te osoby, które są w tym wieku, jeszcze mają mnóstwo pasji, mają mnóstwo energii w sobie, mnóstwo życia, chęci do działania.
Wieloletnie doświadczenie z kobietami pozwala mi wydobywać to piękno właśnie w takiej swobodzie. Słuchamy tego wnętrza, wydobywamy je sukcesywnie, nie tylko przez makijaż, przez pracę z kobietą na wielu różnych płaszczyznach. Przede wszystkim dojrzałe kobiece piękno już samo w sobie jest takim makijażem, a ja je praktycznie tylko podkreślam. Także kobieta wstaje i po prostu czuje się perfekcyjnie.
Hania Piekarska, ubiegłoroczna laureatka w kategorii Kwiat Dojrzałości Aparycji. Haniu, czym dla Ciebie jest aparycja?
Aparycja to dowód na to, że ja jako kobieta 72-letnia akceptuję siebie, działam na rzecz kobiet, świetnie się czuję w swoim wieku, od wielu lat spełniam marzenia, działam, rozwijam hobby, zainteresowania i tym inspiruję inne kobiety w moim wieku dojrzałym, że zawsze jest czas na spełnianie marzeń, pomaganie, wspieranie i przeżywanie pięknie tego okresu.
Większość pań ma długie, wypielęgnowane, bardzo zadbane włosy i postawiłyśmy oczywiście w takiej sytuacji na włosy rozpuszczone. Powiem szczerze, że panie mają całkowite zaufanie do nas, aczkolwiek z racji naszego zawodu też po prostu pytamy się z racji tego, że te panie widzimy pierwszy raz.
Johano, jak się czujesz, będąc pod opieką tak świetnej stylistki, jaką jest Ania?
Genialnie, słuchajcie, bo wiem, że jest profesjonalna, z pasją i mogłam wybrać swoją fryzurę. Miałam wybór i to było fajne.
Asia Dyrkacz, zeszłoroczna laureatka Kwiatu Dojrzałości. Pokażmy, Asiu, szarfę. Jak udział w Kwiecie Dojrzałości zmienił Twoje życie?
Było to naprawdę jedno z najwspanialszych okresów mojego życia. Przede wszystkim poznałam mnóstwo wspaniałych kobiet. Wreszcie przyszedł czas na to, żeby pokazać, że kobiety dojrzałe to są kobiety, które mają dużo wiedzy, które mogą podzielić się doświadczeniem, którzy mają dużo ekspertyzy w różnych dziedzinach. Są piękne, zadbane, modne, mają jeszcze przed sobą dużo wspaniałych rzeczy do przeżycia.
Jest ze mną Julia Tomaszewska, która w tym projekcie odpowiadała za ubiory naszych pań.
Chciałam pokazać, że kobiety są przepiękne bez względu na wiek. Zdobyłam nagrodę Odkrycie Roku na Polskiej Akademii Mody. Zdobyłam tą nagrodę, ponieważ zabrałam kobiety w każdym wieku, w każdym rozmiarze na ten pokaz i oprócz profesjonalnych modelek szła moja ciocia, szły koleżanki. No i to się mega spodobało publiczności i oczywiście Polskiej Akademii Mody. No jeżeli projektant ubiera modelki, no to tak naprawdę modelka nie za wiele ma do powiedzenia. Ja jednak chciałam, żeby też się panie dobrze czuły, więc myślę, że ta współpraca była fajna i myślę, że wyszło to super i widzę, panie są mega zadowolone.
Kasiu, powiedz, jak się czujesz w takiej stylizacji, jaką masz w tej chwili na sobie?
Szczerze powiem, że świetnie się czuję. To jest oczywiście niecodzienna stylizacja, ale rewelacja, naprawdę. Raz na jakiś czas można zaszaleć.
Drogie panie, jak czujecie się w tych pięknych kreacjach autorstwa Julii Tomaszewskiej?
Wyjątkowo czuję się w tej kreacji, zwłaszcza że jest to zieleń, kolor nadziei, optymizmu, radości. Ten kolor bardzo dobrze do mnie, do mojej osobowości pasuje.
Beato, a jak ty się czujesz w tej pięknej kreacji?
Ja muszę przyznać, że bardzo wyjątkowo, to jakby projektantka wiedziała, że w moich żyłach płynie kolorowa krew. Ja kocham kolory, jestem również stylistką, inspiruję inne kobiety i właśnie przekonuję, żeby nie bać się błysku, kolorów, bo to jest coś i może nas pięknie definiować.
Ada, zeszłoroczna laureatka Kwiatu Dojrzałości w kategorii 45-55 lat, teraz jako ambasadorka, co doradziłabyś obecnym uczestniczkom tego projektu?
Przede wszystkim, drogie, wspaniałe kobiety, doradziłabym to, żebyście były cały czas sobą, żebyście wzajemnie siebie szanowały, nie oceniały, nie krytykowały, tylko pomagały jedna drugiej. Wiem, co mówię. Pracuję od wielu lat z kobietami. Uważam, że w nas jest ogromna siła. Obecne finalistki tej drugiej edycji, jeżeli będziecie, kochane, po prostu sobą i właśnie będziecie radosne, uśmiechnięte, pogodne i szczere, to będzie cudownie.
Witamy w Studio Sante, pierwszym wodorowym spa w Europie. Wszystkie chcemy być wiecznie piękne i młode, a wodór ma zbawienny wpływ na utrzymanie młodości, zdrowia i piękna. Gotowe na odkrycie naszego źródełka młodości?
Morsuję od wielu lat. Teraz przyszedł czas, żeby połączyć saunowanie z morsowaniem. Tutaj temperatura wody ma 15 stopni i jest bosko. Polecam szczególnie na warszawskie upały.
Dzisiaj spotkaliśmy się wraz z uczestniczkami projektu Kwiat Dojrzałości po to, żeby wraz z naszą grupą entuzjastów optyki, optometrii, okulistyki zaprezentować, w jaki sposób możemy zadbać o profilaktykę naszego widzenia. Wykonywaliśmy screeningowe badania, jeżeli chodzi o widzenie uczestniczek programu, ale też wykonywaliśmy pomiary ciśnienia oka, tą część diagnostyczną. Dzisiaj w ramach warsztatów skupiliśmy się na doborze opraw słonecznych, które oprócz tej części wizerunkowej mają też chronić oczy uczestniczek przed promieniowaniem UV, a liczymy na to, że jeszcze dużo słońca przed nami w te wakacje, więc zobaczymy.
Takie spotkania jak to dzisiejsze w trakcie drugiej edycji Kwiatu Dojrzałości stanowczo zwiększają świadomość o profilaktyce, więc każde takie spotkanie zawsze zwiększa tą świadomość o istocie profilaktyki, ponieważ my jednak wolimy wyłapywać moment, zanim doszło do choroby, niż samą chorobę. Trudniej się leczy chorobę, niż zapobiega tej chorobie.
Wanna be it, wanna. Rage, money, power, I'm big, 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 big.
Każdy rodzaj skóry wymaga odpowiedniej pielęgnacji, w tym także skóry dojrzałej, dlatego też powinniśmy zapewnić jej odpowiedni poziom nawilżenia, a także elastyczności, jędrności poprzez motywowanie fibroblastów do produkcji kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego. Marka Nova Clear jest polską marką dermatologiczną, oferującą w swoim portfolio produkty Dedykowane różnym potrzebom skóry, dlatego też linie, które proponujemy Państwu, oparte są na przebadanych i bezpiecznych składnikach właśnie w odpowiedzi na potrzeby skóry naszych klientów czy też pacjentów. Jako osoba prowadząca dzisiejsze warsztaty jestem naprawdę bardzo zadowolona i pod wrażeniem wszystkich pań, które były bardzo aktywne, które pytały zarówno o pielęgnację swojej twarzy, jak i przypadki, które mają w swoim najbliższym otoczeniu. Pytały również o pielęgnację ciała. Pokazałyśmy markę Glay Skincare, która oferuje przepiękne zapachy, cudowne, zmysłowe doświadczenie, jeśli chodzi o nasze produkty, zarówno do pielęgnacji włosów, jak i ciała.
Izabel, powiedz, co sądzisz o tej pracy, którą tutaj wykonujesz?
Wiesz co, to jest w ogóle dla mnie nowość, bo nigdy nie robiłam biżuterii, więc bardzo się cieszę, że mogę tego doświadczyć. Powiem szczerze, że nie jestem jakaś manualna, ale myślę, że będzie moja bransoletka na nogę wyglądać przepięknie.
Myśli pani, że uda się tutaj znaleźć ambasadorkę marki Kolibra?
Na pewno. Przygotowuję też dla uczestniczek biżuterię specjalnie zrobioną dla projektu Kwiat Dojrzałości. Mam nadzieję, że będzie ogromna niespodzianka dla uczestniczek i dla wszystkich gości. Ale nie zdradzę wam tego sekreta. Niech to będzie duża niespodzianka.
Pierwsze zgrupowanie powoli dobiega już końca. Dowiedzmy się zatem, jak paniom minął ten tydzień.
No, ten tydzień był szalenie intensywny, na pewno bardzo interesujący i bardzo zróżnicowany. Myślę, że tematyka warsztatów, wszystko to, co się działo, było na tyle różnorodne, że w zasadzie myślę, że organizatorzy mogli trafić w gusta i w zainteresowania każdej z uczestniczek. Dla mnie osobiście jakoś szczególnie istotne było spotkanie z firmą optyczną, rozmowa z panią ortoptystką. Wiele się dowiedziałam, ale nie tylko na tych warsztatach. Wszystko było ciekawe, no i też miałyśmy okazję lepiej się poznać nawzajem.